Jest!
To jest!
Jest! Jest! Jest!
O ja!
Jest! To się wydarzyło! Jakiego nowego designu zadałem?
No ale to skarpetą porwaną.
Nie, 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 ale posłuchaj, bo prawą skarpetę jak założysz na lewą, ja musiałem sprawdzić, czy to zadziała. I jak myślisz?
Działa.
A pizzę hawajską?
Można zjeść w Białymstoku, ale no nie można jeździć tak.
A Chibo Family?
Nie możesz tak, weź się wywal. Nawet nie da się tego zacerować.
Tu nie chodzi o cerowanie. Chodzi o to, że ja całe życie chciałem mieć fryzurę taką jak ty.
O! <laughs> Patrz, i oszczędność szamponu, mydła, to jednym wszystkim.
Cze- czesać się nie...
No nie trzeba.
Ty, ale my jak pojedziemy do tej Bukow...
Nie zasłaniaj ręką.
My jak pojedziemy do tej Bukowiny, to jak trzy łysy piździelce takie.
Znaczy dwa, bo wy piździelce, ja nie.
Aha, to sorry, to sorry.
Ty piździuszek.
No to pani mnie normalnie zrobiła na buskut. Wszystko ładnie wystrzyżone.
Poszukanie po pytaniu.
Dzień dobry wszystkim ze studia ekologicznego.
Ha!
Podoba się dla mnie z tej strony Kamil.
Nie, Kamil, nie podoba mi się pogoda w tym kraju ostatnio.
Niestety, ale y,
Ona jest sztucznie sterowana pewnie przez, yy, przez wschód, tak.
Wschód.
y, niestety jesteśmy przy lipcopadzie i ten lipcopad płata takie figle, że ja jeszcze dzisiaj zrobiłem dwugodzinny przejazd poranny szosowy.
To ci się udało chyba.
Trafiłem w okno po... A ja jestem ciekaw, żeby YouTube widzowie dali znać, jakich aplikacji pogodowych używają, bo powiem ci szczerze, ja mam taką zwykłą prognozę pogody z Apple.
No. I nie działa.
To jest i działa.
A ja patrzyłem ostatnio w Gdańsku radary i miało nie padać, opadało cały dzień.
No mi pokazało. No. Ale jak jeszcze się waham, bo patrzę za oknem, to wchodzę na meteo kropka p l, tam piszę Białystok i tam takie słupki pokazuje, ale może są jakieś nowocześniejsze aplikacje.
Nie, ja nie wierzę w to.
To jest bardzo, bardzo ciekawy temat i przy naszej aurze bardzo potrzebny.
Ta pocztówki dawaj, tam przynajmniej na pocztówkach nie pada.
Prawda. Pozdrowienia dla Kamila, Tomasza i Felcika?
Nie wiem, z którego. O.
Też nie wiem.
Nie wiem też co tu. Chodziłem do szkoły, ale hafty.
Pracujemy nad końcówką bez roweru.
Jak no?
Ale na jesień ruszamy w teren. Kurde, jakiś problem mam.
Nie wiem, o co chodzi.
Nie, z Kornwalii chyba. O, tu jest kolejne. Pozdrowienia dla rowerowego Dream Teamu. Balaton jest ok, gulasz,
Gulasz dobry musi być tam.
Tokaj, nie wiem co to Tokaj, tak?
Wina to tokaj.
I rowerki z rowerowymi pozdrowieniami Grzegorz, Tomek i Kasia. To, to Węgry chyba, tak?
Tak.
Hungry.
Pozdrowienia ze słonecznego Korfu. Byłem w Grecji dla Kamila, nie Kamila i Felicjana.
O.
O, i tutaj ktoś zna z imienia i nazwiska wszystkich.
Palcika!
Wykorzystując chwilę nieuwagi żony, zbiegłem na rower dziewięćdziesiąt sto kilometrów, najbardziej spektakularne podjazdy w moim życiu. O, jak ktoś chce spektakularne podjazdy, już powiem, mam doświadczenie troszeczkę. Yy, najbardziej spektakularny podjazd z takich trzech, Calpe, Mont Ventoux i Stelvio, to w moim mniemaniu Stelvio, tak. Tam jest najładniej, najmocniej, najfajniej i w ogóle.
I nie pada.
Tam we Włoszech nie pada?
No nie tak jak tu chyba.
No chyba, może nie mają li...
Kiedy, kiedy nie patrzę od okna, ciągle pada.
Od granicy są dalej. Yy...
To nie patrz w okno.
O, nie będzie padać.
Tomek, czy jesteś gotowy na nową porcję pomysłów naszych YouTube widzów?
No i... No dawaj, zobaczymy co tam.
O, jeżeli ktoś chce wysłać zdjęcia, znowu mamy pięćset, jakby zbliżamy się do programu pięćset plus, i ty, małpa sprint myślnik rowery kropka p l. I jest jedna ogromna prośba. Jedna tylko. Jedna prośba. Zdjęcia wysyłamy roweru, o tak jak tutaj widzimy, pan ładnie zrobił rower, od boku. Zdjęcie od strony nie napędu, zdjęcie z przodu kierownicy, z tyłu opony.
Ale jakby pan tu zrobił zdjęcie od drugiej strony, też by było dobrze, bo tu nie ma...
Dobrze, ale no w tym wypadku, tak, ale zdję-, od, tak, z tej strony, tak jak producenci robią zdjęcia z boczku.
I taki rower taki narodowy, co?
Tomek, tu to masz napis taki.
Biało-czerwony. Red Tube. O, dziwne.
O, znasz takie witryny? Znasz takie witryny?
Tak, ale nie, nigdy nie, nie rozumiem ostrego koła. Nie wiem, czy to ostre, czy nie ostre i...
Ja też nie rozumiem. Ale to ostre z hamulcem chyba.
No tu ma hamulec, nie wiem, z tyłu nie, nie widzę.
Nie, dla mnie taki ładny rower. Wydaje mi się, że pan...
Chyba Warszawa jakaś.
Wydaje mi się, że pan musi mieszkać w jakimś większym mieście, bo to nie dość, że rower ładny, to jeszcze musi być tu zgrany. Jeszcze czerwone opony pan szarpnął skądś.
I dędyla. O, ładnie, ładnie dobrany kolor.
I o, dendyle. Ładny rower.
I widzisz? I jest źle zrobione zdjęcie.
No i tak zdjęcia nie robimy.
Ale drzewo ładnie z, z rowerem się prawie zgrało.
Tak. Tomek, i teraz pytanie jest jedno. Czy to jest Orbea Oiz?
No.
Wiesz, jakie są moje obserwacje takie z kraju nad...
Chyba ojc.
O, Esi. Z kraju nad Wisłą?
No.
Jakie, takie moje obserwacje. Nie wiem, czy ty się zgodzisz.
Nie.
Nie wiem, czy najwięcej fulli w Polsce takich lepsiejszych Trek, Specialized, Cannondale, Giant, Orbea.
Your Ois.
Nie wiem, czy Oizów nie jest najwięcej.
Może być. One są bardzo... są chwalone te rowery, powiem ci.
Dobrze wycenione, dobra konstrukcja, wszystko dobre. Co powiesz o rowerze?
Dobrze robią, dobrze, wszystko jest w porządku.
Taki zwyklak troszkę.
Taki... Je, no, brakuje mi tu tego czegoś w tym rowerze.
I tu jest napisane Witoria bardzo.
Bardzo. No, no. O, tu znów ostre koło. Ostre koło. Ale kółko jakie z przodu. Spinner G. Pamiętam, Jakub kiedyś miał takie, to kiełbasy kroiliśmy na ognisku na tych kołach. To fikołkowaty rower, co? Zobacz, kiera jaka.
Byczki ma. <laughs> Prawdziwe byczki.
To ja po... szacunek dla ludzi, co jeżdżą na, takim, na takich rowerach.
Ja nie rozumiem.
Ja nie ogarniam.
Nic tu nie wiem, co tu się wydarzyło.
Ale panu sprawia radość i to najważniejsze.
Ja nie wiem, o co chodzi. Nic tu nie rozumiem. Ale to też może, Tomek, taka prośba od nas, żeby YouTube widzowie wyjaśnili fenomen ostrego koła. Dlaczego na tym jeżdżą?
Bo to modne.
Ale co w tym modnego? Jak to ani fajne, ani...
No nie wiem, na moda, moda, moda na gravel, o. I pan objechał pół Polski.
Tak? Gdańsk, Braniewo, Sejny, Terespol, Ustrzyki, Muszyna, Zakopane.
Ale że o Białystok pan nie zahaczył?
Ty... Tomek, tysiąc sześćset czterdzieści kilometrów w siedemdziesiąt jeden godzin.
No. Podziwiam też, że ludziom się chce.
No i pan nie zahaczył Białystok, bo pan chyba tu te Greenvelo jechał takie.
No ale tu mógł tu już odhaczyć, nie? Lekko.
Mógł przyjechać do nas na ciastki?
Mógł.
No ale tutaj...
Co? Co? No.
Jak to zobaczysz, to wszyscy będą wiedzieli, że to zob...
O, podpurak! A jak podpurak? To karbonowy rower. Nie, to fotomontaż jest.
Dla chętnego niechętnego.
Proszę pana! Jakby pan genezę... Ale tutaj też... Tu jakaś jest kierownica fikuśna, taka z końcówkami.
A może tam, może to nie karbonowy, może to aluminiowy i tam jest miejsce. No nie wiem, no.
Tomek, widać, że to jest karbon, widać, że ja nie wiem, czy to koła nie są Dura-Ace'y, tak z napisu mi to wygląda. Ja bym bardzo chciał poznać tutaj zamysł i, kon i koncepcję tego, bo jakby szacun dla pana za to, co pan dokonał, ewidentnie.
Historię tego rowera. Ta. Tylko jak ta stopka tam jest przy, przycybanciona?
Tu jest tak dużo pytań, tak mało odpowiedzi. Przy czym to Lemontka tak. Jakby pan miał więcej zdjęcia, to naprawdę chętnie byśmy pomówili o tym pojeździe, bo to jest nie se...
Jak on to, jak to...
O, są.
Nie, niemożliwe.
Tomek.
No pada.
Nie, nie. Dobrze, że my kawałek daszku znaleźliśmy, bo ja tu sukces, sukcesu nie wró...
No co to?
A taka fajna maszyna dzisiaj do pokazania.
No, to możemy ją tu pod wiatr wstawić.
No.
Cube. Kiedyś mi się bardzo podobały te rowery.
A teraz?
Lubiłem takie pstrokate.
A teraz co z nimi?
Teraz chyba wolę mniej takie... Lubię pstrokate, ale cały, żeby był pstrokaty, nie nawalone tych kolorów.
O, ja tych chwytów nie lubię. To są chwyty od takie chwyto-owijki.
To prologo.
Ale to są chwyto-owijki. Tak, tak, tak. Ale chwyto-owijki.
No wiem jakie. Nie, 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 nie przemawiają do mnie. Ale koła srama widzę, rzadko spotykane.
No.
Korba prawilna. Tak, to dobrze złożony rower. Ale radość panu sprawia, jedzie do przodu, z górki, w bok, w prawo, w lewo, więc jest git.
To chyba mostek.
To z felcika bandy mostek, bo krótki.
To nie N S, chociaż taki duży napis. Dla mnie to krank, nie wiem o co chodzi.
Nie wiem.
Taczka wypasiona, ale tak nawet nie wiem co powiedzieć.
No co, no. O, Terra.
I tu wszystko siedzi. Ja bym jednak opony czarne dał.
I tu patrzy czarne opony, ale patrzy tu złoto i tu koszyczki ze złotem i owijka ze złotem i napis ze złotem i wszystko ładnie dobrane.
Cyganie grają.
I co, da się?
Jak u Adama.
Jak u Adama.
Tabor cygański. Ne, ne, ne.
Cygańskie rowery.
Ja wam powiem ciekawostkę teraz, będziemy tak zdradzać sobie ciekawostki co chwilę. Zapytał się mnie ostatnio znajomy o Terre Race, czyli fajny gravel, fajny gravel z takich marek premium, e, chyba najtańszy, tak można powiedzieć.
No. Czyli to ten nowa Orbea Terra Race. No.
No i on mówi, chcę ten albo ten w rozmiarze X L i kropka, jakby prosty komunikat.
No.
No to Memory pięć, calling,
I pewnie długi czas oczekiwania w Orbei.
nie. Jest tyle zamówień na Terre Race, że fabryka przestała podawać jakiekolwiek daty dostępności.
Czyli jak w covidzie prawie. To spisek.
Mało tego, już jak znamy cenniki trochę dwa tysiące dwudziesty szósty, to jest taniej niż przed kowidem według mnie.
No i da się? Da się. Co tu? O. I to znów Cube. I od drugiej strony to elektryk. Ładny to kościół chyba jest. Nie wiem. Nie wiem, gdzie to zdjęcie robione. Jest tu ulica Wolności.
Jak, co, co my możemy powiedzieć o tym rowerze? Oprócz tego, że elektryk, że widać, że drogi, że widać, że wypasiony.
No może komuś chciał ładnie skadrować, a coś nie wyszło, no.
Nie, ja mam tylko nadzieję, że ten kask, o chyba to jest kask właścicielki albo właściciela, bo do chwytów pasuje.
Może być. Może być. Chwyty pomarańczowe bardziej, kask różowy. Fox pomarańczowy.
Takie cie, cie, ciekawe połączenie, Tomek, róż, pomarańcz, niebieski i czarny.
I złote upedały ugniatacze. I Kashima. O!
Patrz, co tu się dzieje.
To grubo ktoś pojechał, bo to F X Sport cztery H biały był, tak? Karbonowy. To mówię, to gravel z prostą kierą. No to grubo ktoś tu poleciał.
Nie wiem, Tomek, czy my właśnie nie widzimy najlepszego F X Sporta karbonowego w Polsce.
Może być, bo tu i koła są te zmienione, i opony, i cały napęd. Rama tylko została.
No, gruba toczka.
I sztyca chyba.
Przy czym szanuję, bo to ewidentnie do jeżdżenia po mieście, bo ugniatacze zwykłe. O, i to jest przykład roweru, gdzie jak najbardziej możemy się zgodzić, że takie ugniatacze pasują.
Ale może pan nie boi się jeździć w ugniataczach, albo pani...
Ale nie, ja jakby absolutnie nie mam nic do tego.
No tak, pasują, no.
Tu wszystko ze sobą pasuje. Przy czym sam napęd do tego roweru kosztował tyle, co sam rower bazowy.
Podejrzewam, że tak, i koła.
A koła to jeszcze razy trzy.
Dawaj dalej, ładne. Dwa kolorki, białe z czarnym, więcej nie masz mądzenia.
dziesięć dziesięć, tu robota dobrze wykonana została. Jest!
To jest!
Jest! Jest! Jest!
O ja!
Jest! To się wydarzyło!
Jak ta stopka jest przytwierdzona.
Mocno.
Czy...
Odpowiednia ilość.
Felcik, pisz, pisz tutaj na tytuł wszystkie synonimy, jakie są niewiarygodne, niebywały, niespotykany, biały kruk, niesamowity, osąd.
Mam nadzieję, że tego pan...
O Jezu, Tomek, po, po, powiedz jeszcze jakieś takie...
A pan Scott siedzi i za głowę się teraz łapie. Jak oni to zrobili?
Człowieku,
Do karbonowego roweru stopkę.
człowieku,
Można?
A patrz, gdzie pompka.
Można.
człowieku, to jest ponad moje siły rower zrobiony.
Ale na Dura-Ace'ie.
Nie, ja muszę zdjęcie sobie zrobić tego zdjęcia. Nie.
A po co zdjęcie, zdjęcie?
Człowieku, ja tapetę sobie ustawię.
Jak to przytwierdzone? Może, no nie wiem, jak to przytwierdzone jest. Chyba że cienka blaszka pod ośkę wsadzona.
No to do ośki czy do...
Na do ośki musi być nawiercone, może w stopce i pod ten, pod ośkę wsadzone.
Odpowiednia ilość zipów.
Dokładnie, cały świat na trytytkach stoi, może i to na trytytce stoi.
Ty, jak to jest jeszcze rower aero.
Magic.
To nie jest.
Ciekawe, czy stopka aero.
Ale czy wy roz... Żebyśmy jakby zgłębili temat. Widzimy na fotografii jakieś pięćdziesiąt tysięcy złotych, może czterdzieści.
Jak nie więcej. Zrył pan beret totalnie. Dla nas.
Ale ładny, ładny, no.
Człowieku, ja widzę rower szosowy zmieniony na wyprawowy z zamontowaną sto... To się wikingom nie śniło. Jak wiking kiedyś myślał o karbonowych rowerach, to na bank by nie wymyślił stopki.
No to trzeba wpaść na taki pomysł.
I jeszcze pan ma chyba...
Na kablinku oświetlenie.
Nie wiem, czy to nie jest czujnik kadencji po prostu tylko, o to.
Może być.
No to to jest technologia, no jak ta stopka.
No co, czy nie kadencji, no co?
Tylko bidonów brakuje prawilnych.
Bo fidloka ma.
Nie, to są fidloki, to są te takie...
Fidlok, magnetyczne, ja nie lubię ich. Chyba nic nie zas...
Proszę pana, jeżeli pan ogląda i pan będzie w tych terenach tutaj koło podlaskich, my z panem chętnie interwiu nagramy. Niech pan przyjedzie i opowie, bo ja dużo rzeczy mogę się domyślać, ale jeszcze więcej nie rozumiem.
Patrz, i nadal ciągle nas zaskaczają ludzie. Myślisz, że widziałeś wszystko?
A to odcinek czterdzieści czy pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt.
A tu nadal, nadal coś nowego.
No, no. dwadzieścia lat w branży i człowiek codziennie się czegoś uczy.
O, to pamiętam te rowery.
Stump Jumper.
One fajnie jeździły i ludziom naprawdę się podobały.
I ta, i ta, i ta korba X T. Ta korba pięćset sześćset złotych kosztowała kiedyś.
Więcej i siodełko coś za ma na maksa do przodu przesunięte.
Ale dobrze, że sztyca z offsetem.
Dałbym do tyłu albo sztycę bez offsetu, żeby nie połamać tego. Ale to to fajny ro rower.
Pamiętasz, że tutaj były te amortyzatory z peca, przód i tył.
One fajnie ganiają.
I pamiętasz, że żeby to przeserwisować, to trzeba było w kosmos to wysłać do Czech?
Tak, to brainy.
No i to kosztowało wtedy pierdyliard złotych.
To masakra. Ale rower fajnie jeździł, naprawdę. Nie wiem co to.
Tu jest napisane My Precious.
A, tak patrzę, nie mogę literek rozszyfrować. No i co, fajny gravel, co? Nie wiem co, to tylko ta owijka taka.
Nie powiem ni hani w oko.
To chyba Easton, ale...
No może to jeszcze przy jakimś fittingiem, bo widzę sterówka niedocięta, panu dzwonek jest. No prawidłowo, no więc dzwonek powinien być w, ro w rowerze. Wózek wymieniony. Sztyca widzę jest chyba ta Ergona. A może i nie, nie Ergona. Myślałem, że ta wycięta. Co, bolo, bolą oczy? No owijka mi tu nie, nie pasuje.
Znaczy pan jest zadowolony i może...
No i najważniejsze, no.
I może tutaj jakby...
I patrz, jechali, byłeś na Mont Ventoux, widziałeś, czym tam ludzie podjeżdżali.
A My Precious nie podjeżdżało. Ilu tu gdzieś ludzi? Uwaga, ludzie jadą pod górkę, ile tam?
I się wy...
siedem na godzinę.
Tak, i oni się wywracają.
I nie, że jeden, dwóch, trzech. <laughs> Tylko to my...
Paręnaście osób leżało.
Pod górkę.
Pod górkę.
Na asfalcie. Więc jakby... No... Oby pan był zadowolony.
Da się, da się.
Nie wiem co... Nie rozumiem nic, o co, o co tu chodzi.
Ale fajnie, bo w połysku.
O, i to trzeba powiedzieć sobie na głos. No nasze podejście do kół niektórych marek polskich znacie zapewne, kto ogląda. Ale mimo wszystko ja bardzo chciałem podziękować firmie No Limited za to, że zaprosili nas do swoich wozów technicznych na Tour de Pologne. Niestety, przepraszamy, nie możemy skorzystać, bo my tak naprawdę będziemy tylko w Bukowinie, nie jesteśmy w stanie jeździć za całym,
Dnia nam zabraknie nam tych kilku dni, żeby to wszystko ogarnąć.
yy, za całym Tour de Pologne, ale bardzo doceniamy i bardzo dziękujemy, że nas zaprosiliście, bo to jest też ogromne wyróżnienie. W ogóle taka możliwość, że ktoś nas zaprasza, to bardzo miłe, ale no niestety my będziemy koczować w Bukowinie.
No.
Tam jest ten we Velo Bukowina, przypominam, trzydniowy event. Zapraszamy wszystkich, no i musimy być wokół hotelu, nie możemy sobie...
Wszędzie tam musimy być, no.
I Tomek Coffee Ride z tobą.
No i ja już mam taki apel, dlatego nie wygram tego Tour de Pologne dla amatorów, bo ja będę
No, aha.
Skąd wiesz, skąd wiesz, może akurat.
musiał, bo ja będę musiał te Coffee Ride'y jeździć.
Ale masz koszulkę najlepszego górala z Francji.
Mam, ale Coffee Ride jak pojeżdżę parę dni, więc ja już się wyczerpię psychicznie i fizycznie i daję szansę wygrać komuś innemu.
Aha. A. Ja kiedyś słyszałem, że kolarstwo to bardzo prosty sport.
Tak, trzeba mocniej naciskać, tak.
Wystarczy troszeczkę mocniej na pedały i wtedy możesz się wy...
Czasami mi to nie wychodzi, głowa nie pracuje i nogi.
Tomek, porozmawiamy o rowerze, bo to jakiś pan chyba ścigacz jest.
No.
Tylko tu już za dużo. Już jakby rama jest w połowie czarno-czerwona, to już koła ja bym...
Ale co za dużo? Nie, ale dobrze pan zrobił, bo opony czarne wrzucił, bez owijkę czarną, bez czerwieni, więc to...
Nie, tu by było bardzo ładnie, jakby było czarne koła według mnie. Już czarno za dużo.
Mm.
Może jakby te białe zniknęły. Przy czym, no, toczka wygląda szybka, tarcza, tarcze fajne. Pomiar mocy ma pan wstawiony. Ewidentnie widać.
Coś pan jeździ.
No, coś pan jeździ.
Ciekawe, jak on musi go rozbierać do tego samochodu, bo to sedan.
Albo wozi na dachu, tak jak ja.
A może i tak. Coś mi tu nie gra.
Co nie gra?
No to jest yy, ten.
Revolt.
Revolt, a czemu ma korbę od szosy? I napęd od szosy.
No, nie wiem.
I to jest fenomen Revolta, bo on jest tyle lat na rynku, a nie został nic zmieniony.
Może oni jak unibike. Jak coś jest...
Ja myślę, że oni coś, ale może coś pokażą na dwa dwadzieścia sześć, zobaczymy. Ale rower czarny, ładnie kolorystycznie wszystko zgra.
Ja nie rozumiem tylko jednej rzeczy, tak jak mówisz, dlaczego tu jest napęd sto pięć, bo rozumiem, żeby ktoś sobie gravela przerobił na szosę, rozumiem, ale wstawić takie opony, gdzie to jest Conti Race King, to jest opona szeroka jak job twoją mać.
Czego? To pytanie, może to jest dwa zero szerokość, wiesz?
Jeszcze opony full... No ale to po co napęd yy, szosowy? Jak robisz z gravela rower góralski?
No takie, bo to gibryda taka może. Opona terenowa, napęd szosowy.
Przy czym podoba mi się nastawienie tego roweru, bo to jest rower, który... I zobacz, i tu jest, tu jest wszystko gra wizualnie.
No tak, dobrze zgrane.
I nawet, o, zobacz co pan ma.
Nakładki.
No, takie hydróweczki.
Czasami ludzie pytają się nakład, o te nakładki.
Ja to nie jestem zwolennikiem.
O!
Rower.
Tak, to jest rower.
Tu też siedzą miliony monet. Bo jeżeli tu... Jak rozpoznać dro, dro, drogi rower? Jak tu jest trochę złote, tu jest trochę złote i tu jest trochę złote, <laughs> no be, to będzie drogie.
To grubo będzie. I to na, na jakimś A X S-ie jest, widzę.
Ja nie jestem, Tomek, pewny, ale czy to jest Remedy? Możliwe, że to jest Remedy. Szkoda, że Trek z modelu Remedy zrezygnował. Tak jak już bardzo dobrze sprzedający się model Roscoe, jeszcze coś mamy na magazynie.
Ale też nie będzie.
Tak też postąpił zamordyzm.
A moim zdaniem dobrze, bo to za dużo już tego wszystkiego. Trzeba ograniczać te produkty. Pada, no.
Trek swoją ofertę na dwudziesty szósty rok uprościł jeszcze o dwadzieścia ileś procent.
No widzisz.
Tam też dużo zamordyzmów postąpiło, ale o tym w następnych odcinkach. Jakby oferta prostsza, krótsza, chyba...
No i, i tak ma być. To też fikołkowaty rower jakiś.
A wiesz co to jest?
Rondo.
Tak, tylko mnie to ciekawi, bo tu jest Rondo Flat Bar, Tomek.
No ktoś se przerobił może.
I tu jest też pytanie, bo ja się zastanawiam nad jedną rzeczą. Zwróć uwagę, że producenci duzi odświeżają swoją kolekcję tak jak producenci samochodów co trzy cztery lata.
No. No muszą, no. No, teraz to częściej nawet.
Ja to się zastanawiam i tu pytanie do ludzi z firmy Rondo, do Szymona, tam do kolegów, kiedy będzie nowy Root? Bo ten Root, to Tomek ma więcej niż trzy czy cztery lata.
Ale był nowy ród. Z tym schowkiem aluminiowym tutaj na klucze.
Oni, zrob... Oni zrobili nowy karbonowy rower, bawią się w karbony, fajnie. Na przyszły rok nawet widziałem jakiegoś elektryka z D J I-em. Coś takiego też ma być postąpionego. Tylko kiedy rowery dla ludu zostaną odświeżone, to bo te widełki, one już się wygięły kilka lat temu.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale musi się coś zadziać.
Przy czym fajny rower. Jakby klasyczny, prosty, fajny rower. Już, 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 już.
Tak.
Felcik chyba pisze, że głodny, mówi tam.
No. Bianki.
Coś tu z kierownicą chyba nie bardzo, ale gnietacze nie ten, no ale pan jeździ.
Tak coś...
Okej.
No mi ten kolor.
Celeste?
No.
No to ma swoje, no tak jak Ferrari ma in swój kolor, tak?
A wiesz jaki jest prawy...
Wiem, żółty.
Podobno...
<laughs> O, to to ładne.
Patu. Grubo pan se zrobił. I teraz zwró- zwróćcie uwagę, co robi stożek, powtarzam to do nieskończoności.
To to fajne.
Co robi stożek i dobra opona w gravelu?
To ładne. To fajny rower, tylko nie od tej strony zdjęcie.
Proszę pana, jeden z ładniejszych, fajniejszych graveli.
Fajnie.
Jeden kolor dodany, tu stąd.
Można dać owijeczkę ze złotym.
Nie, wszystko jest git.
Tak.
dziesięć dziesięć. Podoba się dla mnie. I takie naklejki musimy porobić. Takie podoba się dla mnie i rozdawać, jak coś się pod...
Dawaj, ta.
Żebyś ty chodził i przyklejał, jak coś się podoba.
Tak. Tak jak te karne na lusterka.
Miałeś czy naklejałeś?
Nie miałem i nie naklejam. I to istnieje. I to gravel Van Rysel.
Nie jestem pewny, czy to był gravel, jak bez założenia.
No patrz, jaki kartofle włożony. Do szosy by chyba nie włożył takiej opony. Ale koła robią robotę, tak? Jakbyś tu wstawił zwykłe kółko, on by tak nie wyglądał. Ale czarne opony.
To niepotrzebnie tutaj.
Sorry, czarne opony bym tu wrzucił.
Ale nie wygląda źle.
No nie, dobrze wygląda i pewnie fajnie jeździ. To elektryk przerobiony chyba jakiś. Nie.
Ty sam jesteś elektryk, ty.
Już myślałem, że to bateria jest.
Ty mi lepiej powiedz, bo to jest Romet Tomek. Koła Maviki, które według mnie niekoniecznie Mavicami muszą być.
A niekoniecznie nie znam Maviki.
Nie podoba mi się tutaj ta naklejka. Ja wiem, że ta mówi o tym, że to naklejka, bo oni tak...
A nie, nie przemawia Mavic chyba troszkę.
Ale oto...
To huragan.
Ty mi powiedz lepiej, co tu się dzieje się z tym widelcem.
No tak, i taka jest konstrukcja Rometa.
No tu hamulce takie mechani...
I no tego nie... To mnie zmyliło, myślałem, że to bateria.
Jak to jest Bisoul.
Nie kojarzę oferty Mavica, nie wiem, czy ta firma jest w stanie jeszcze się odrodzić po tym.
Ale owijka supakaza siedzi.
O, Supakas musi być.
Siedzi, no.
Ale kolorystycznie ładny rower. No taki błyszczący, ja to lubię, jak to tak się mieni w słońcu. O! To miałem!
Wiedziałem, że się ucieszysz.
Rama nie do zajechania.
I zobacz jeszcze.
I to też miałem. I to miałem. I potem na X T R-ze.
To może twój rower, że <laughs> tyle rzeczy.
Felcik, ale to jest dokładnie jak zobaczyłem, mówię, no kurde.
I sztycę tą miałem.
Kilka lat patrzyłem się na coś takiego. I zobacz, bidon do twojej koszulki.
No, to był trek osiem tysięcy pięćset albo dziewięćset. Ona rama była w serii osiem tysięcy.
I co, pękało? Nie pękało.
Nie do zajechania rama, powiem ci.
I ty wtedy wygrywałeś wszystkie zawody na nim.
Ta, wszystko. I widzisz, ładne.
Po tylu latach dalej.
No nie można powiedzieć, że jestem fanem.
Ale to jest inny rower, Felcik. Ale co, Dura Ace takie.
Tylko to chyba inny rower.
Inny był.
To LeMond.
To jest Greg LeMond. I to jest Tomek, pamiętasz te czasy? Tu pan ma heble Dura-Ace'y?
To my.
Jak tu jest przerzutka Dura-Ace'a?
I patrz, i teraz spójrz jaka kaseta. I oni na tych kasetach dawali radę.
I jeździ, i oni wtedy bez kasków jeździli.
No.
I też dawali, i na tych hamulcach jeździli.
I dawali radę pod górki, tak. A propos hamulców, jak schodziliśmy z Mową tu, to pełno gum było. Ludzie od hamowania na szczękach dętki im pękały ciągle.
Co ty gadasz?
No bo jak jest duża temperatura, obręcz ci się...
Czekaj, ile tu jeszcze rowerów? Co tu się dzieje?
Fajne.
O człowieku. Jak tu jest, nie wiem co to jest za rama. Nie wiem, ale tu pan grubo poszedł, ty.
Widzisz? No.
To jest rama z, z, to może mieć z piętnaście lat.
Ale i kółka Mavica.
Kółka Mavica, S L X, no to jest tani, Tomek, ale powiem ci szczerze, to jest tani, fajny rower.
Albo Cifem. Bardzo tani. Jak kółka Mavica, masz S L X-a.
Ale no tani, że hamulce szczękowe.
Nie wiem, czy ktoś jeździ, tylko ma to w domu, dlatego że obręcze Mavica albo ma wyczyszczone Cifem, albo niejeżdżone.
Bardzo fajny rower. I tu był pomysł, tu była fantazja, tu jest piątka z plusem, dziesięć dziesięć.
Ułańska fantazja. Grubo.
Grubo, bardzo, bardzo fajny sprzęt. Można zrobić.
Co to? Dumany.
Ty domany, ale zobacz jaka tarcza.
No, tarcze grube.
Mechaniczne hamulce, ale tarcze.
Ale tarcza wrzucona.
To pan jakby cenę tarczy wrzucił w cenę zacisku, to chyba sobie hydraulikę zrobił zamiast tarczy. Ale ładny rower.
No, kolorystycznie.
Tylko oponki dałbym czarne i ładny rower.
Czarne opony, bo za, za duże.
Przy czym tutaj nie wiem, czy pan w graveling trochę nie poszedł tą oponą.
To już tak. To tufo, dobre opony.
Ale ładny. Jak niewiele trzeba, żeby było dość ładnie.
To chyba tego samego pana rower, bo ja poznaję tą beczkę.
O, bez kitu.
No.
Ole ty jesteś jak jaszcząb.
No, widzisz? O. Nie. Nie.
Na fotografii został przedstawiony pojazd, którego wartość przekracza sześćdziesiąt tysięcy złotych lekko.
Mi te koła nie leżą, te blackingi.
Generalnie rama świetna, fajne malowanie razem połączone ze sztycą, napęd red, ceramik, upchane wszystko tak, jakby jeszcze głowa mała. Miałem takie koła,
No i co, fajnie jeździły?
jeździły fajnie, ale czy ten rower po tygodniu już oczy bolą od tych kół?
Ale?
No, znaczy inaczej, od strony technicznej, no top topów w ogóle, a widać, że chyba pan się ściga, bo rozmiar jest tak dobrany, że zobacz jaki tu kokpit jest.
No długa, długi, długi mostek i nisko.
To jest Tomek taki kokpit, że głowa.
Nie, ta owijka tu czarna, ja bym wleciał czarną owijkę.
Czarna. Możliwe, że z czarną owijką byłoby dużo, dużo lepiej.
By lepiej, ale wentyle są niebieskie, więc może to do tego i kółko.
Nie.
Ale te koło nie przemawia do mnie.
Czarna owijka i dużo lepiej by wyglądało.
No nie przemawia do mnie.
Ale ty wiesz, jak to jeździ?
A co mnie to jeździ? To ma też wyglądać.
Każdy ma swoje priorytety.
A wiesz jak to jeździ?
To już ostatni rower, Tomek, z dzisiejszego odcinka.
To też Orbea, co? I to też gravel kowała.
Nie wiem. A tylko tam Pirelli było.
No właśnie, to nie jest to samo.
Możliwe, że nie. Nie wiem, ale Tomek, to ile tu... Ja o w tyle, to bym się spakował i na tydzień mógł wyjechać.
Ja nie.
Ja wiem to. O, gwiazdy do Francji poje. Dwie pary butów, osiem koszulków, spodenków, nie wiadomo ile. Okulary to jedne pan miał, czy kilka?
Dwie.
Dwie. Czapków nabrali, oni w torby. Człowieku, ja na wakacje z rodziną na dwa tygodnie jadę, tyle biorę.
Ale buty specjalne wziąłem do, do biegania, tak? I one zdały egzamin.
No i przeszedł pieszo trzydzieści dwa kilometry po górach.
Więc zdały egzamin. Lepiej mieć więcej niż mniej.
Proszę pana, dziesięć dziesięć. Podoba się dla mnie.
To to fajne.
Dobra, będziemy kończyć, bo i tak się rozgadaliśmy dzisiaj. Dzięki, że byliście z nami. Pamiętajcie, dzwonki, lajki są. O, i teraz te wyprzedaże u nas są duże, bo już lip-, lipcopad jest, sezon się skończył.
Ta. Lipcopad, ta, już koniec nawet lipcopada.
Już teraz promki są, pomóżcie nam oczyścić magazyn i do zobaczenia następnym razem.
Pa.
Pa!